Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cin3k, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się przerobieniem tej windy na taką, którą będziemy mogli zatrzymywać na kilku różnych piętrach. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym zaprosić wszystkie nowe osoby na tym kanale, aby zostawiły subskrypcję, ponieważ niedługo wleci jeszcze więcej filmów związanych z Redstone'em. Jak widzicie, mam już przygotowany tutaj model tej windy. Zacznijmy może od prezentacji tego, jak to wszystko działa. Oczywiście po uruchomieniu tej windy, ona nam pojedzie na pierwsze piętro. Teraz powinna się zatrzymać. I jeśli, w zależności od tego, który przycisk, którego przycisku użyjemy, jeśli naciśniemy ten na niebieskim betonie, winda zjedzie w dół. Jeśli naciśniemy ten na pomarańczowym betonie, winda pojedzie do góry. Yy, ogólnie to robię ten filmik, ponieważ część z Was właśnie chciała wiedzieć, jak to wykonać. Na początku myślałem, że jest to dość proste i po prostu wystarczy dobudować więcej takich platform jak tamta, ale okazało się, że jest to znacznie bardziej skomplikowane, ponieważ jeśli byśmy zrobili tylko takie platformy, czyli będziemy zatrzymywać, zatrzymywać, przepraszam, tylko tą platformę, na której stoi gracz, winda, która wraca z góry, po prostu ta część, która tak jakby zasila całą tą konstrukcję, która ciągnie za sobą tą platformę, ona pojedzie sobie dalej. Za chwilę wam to wszystko pokażę, tylko teraz jeszcze musimy tą windę ściągnąć z powrotem na górę. I teraz jeśli... Um, chwila, tutaj jest ten system, tak, tutaj. Jeśli zniszczę ten redstone i teraz tą windę wyślę w dół, ta platforma powinna zatrzymać się na tym poziomie, ale za to reszta, jak widzicie, porusza się dalej. Czemu to tak działa? Ponieważ, jak widzicie, zatrzymujemy tylko i wyłącznie tą platformę. Tutaj mamy blok, który przykleja się do tych slime'ów, przekraczają, ta platforma przekracza limit dwunastu bloków, który może wypchnąć lub pociągnąć za sobą piston, dzięki czemu ta platforma się zatrzyma, ale niestety nie było nic, co zatrzymałoby tą maszynę latającą. Dlatego też tutaj jest ten blok, który wam zresztą zaraz pokażę, o co z nim dokładnie chodzi. Jak wyślemy sobie tą maszynę, ups, to jeszcze tylko wypchnąć szybko i to do góry. A no niestety nie wyszło. Chodzi o to, że jeśli teraz jak zobaczycie, ta winda jak zjeżdża, ta linia zasiliła teraz ten tłok i utrzymywała go w tym stanie, dzięki czemu winda nie mogła zjechać na dół. Teraz przejdźmy do tego, jak całość zbudować krok po kroku. Całość zaczynamy budować oczywiście od standardowo już naszej maszyny latającej. A, i jeszcze jedna sprawa. Niektórzy z Was, z tego co zauważyłem, mieli problem z uruchomieniem tej maszyny, ponieważ gracie, część przynajmniej z Was gra na wersji na P S A. Przez co tamta wersja jest trochę zmieniona, dlatego nie możecie uruchamiać tej maszyny za pomocą przycisku, tak jak ja to robię.
Jeśli ja użyję przycisku na tym pistonie, on wypchnie, wypchnie te bloki, niszcząc przycisk i nie będzie ściągał ich z powrotem, ponieważ w ten sposób zasilimy go tylko pulsem o długości jednego tiku. Dzięki czemu ta właśnie maszyna cała działa. Ona jest oparta właśnie na działaniu, na zasilaniu tych wszystkich tłoków jednym właśnie tikiem. Jeśli użyjecie na wersji na P S cztery zwykłego przycisku na tym tłoku, to wam nie, nie ruszy. Dlatego musicie albo zniszczyć ten blok, albo po prostu zamiast tego bloku ustawić tutaj redstone i właśnie ten redstone zasilać tak, żeby ta maszyna działała. Ewentualnie możecie ustawić tutaj sobie blok obsydianu na, na wysokości tego tłoku i zasilić go w ten sposób obserwerem. O tak. I teraz jeśli ustawimy przed tym obserwerem jakiś redstone, to wam to za chwilę pokażę, tylko tutaj to jeszcze zblokuję, żeby ta maszyna za bardzo nie odjechała. Jeśli ustawimy tutaj jakiś redstone i podłączymy go pod przycisk, to jeszcze ten obserwer tutaj niech wróci. Teraz gdy to naciśniemy ten przycisk, maszyna wystartuje. Cały problem z uruchamianiem tej właśnie maszyny na wersji z P S cztery jest właśnie przez to, że tłok, który się wysuwa, nie niszczy tam od razu przycisku, dzięki czemu, a bardziej przez co, nie generuje się puls o długości jednego tiku, a dłuższy, dzięki czemu ten tłok zabiera z powrotem tą część i ta maszyna po prostu nie jest w stanie wystartować. Reasumując, jeśli masz wersję na P S cztery, nie będziesz w stanie uruchomić tej windy, ustawiając przycisk na pistonie. Do tej naszej maszyny latającej, która standardowo zasilała nam, yy, przepraszam, tamtą windę, tam z tyłu, musimy dorzucić jeszcze jeden obserwer. Ten obserwer będzie nam właśnie zasilał yy, ten mechanizm, który będzie zatrzymywał nam tą maszynę oraz platformę. Tutaj oczywiście standardowo dorzucamy jeszcze kilka bloków slime'u, tak aby właśnie stworzyć tą naszą platformę. Tym, że musicie pamiętać, ona musi być o jeden blok wyżej. Dlatego tutaj możecie sobie w tym miejscu od razu dać obsydian, tak aby ta platforma zatrzymywała się jedną kratkę wyżej, dzięki czemu nie będziecie musieli najpierw zasilać tego tłoku, dopiero później całą maszynę i to po prostu będziecie mieli z głowy. Teraz wystartujemy tą maszynę i musimy sobie tutaj zrobić jakąś platformę. Tym, że z racji na to, że teraz będziemy robić tak, aby ona mogła lecieć troszkę wyżej, na kilka pięter, musimy całość dookoła zabudować terakotą, ewentualnie obsydianem, dlatego że musicie pamiętać, do slime bloków przykleja się praktycznie każdy blok, pomijając terakotę, oczywiście glazurowaną terakotę lub obsydian.
Teraz jeszcze dobudujemy sobie ten system, który będzie zatrzymywał nam tą windę wraz z tą maszyną latającą i w sumie później będziemy mogli to tylko kopiować w nieskończoność, a ostatnia platforma tak naprawdę może być identyczna do tej, którą stosowaliśmy w tamtej windzie. Sama maszyna latająca, która będzie nam zasilać naszą windę, jest już gotowa. Teraz przejdźmy do tego, jak zatrzymać tę windę, tak abyśmy nie musieli ustawiać sobie bloku obsydianu po drodze. Abyśmy byli w stanie zatrzymać tę windę, musimy najpierw wyciągnąć, pobrać skądś sygnał. Dlatego ustawimy sobie blok tutaj poniżej tego obserwera, dzięki czemu jak ta winda będzie lecieć do góry, on, ten obserwer znajdując się w tym miejscu, poda sygnał nam przez ten blok do systemu, który będzie nam tą maszynę zatrzymywał. Tak samo robimy tutaj, jeden blok ponad obserwerem, tak aby po prostu gdy maszyna latająca będzie wracać w dół, również podała nam sygnał przez ten tutaj blok. Teraz wystarczy, że weźmiemy tylko jak, właśnie w jakiś sposób sygnał z tego bloku, czyli wystarczy, że ustawimy sobie tutaj powiedzmy repeater. Bierzemy stąd sygnał i teraz jest bardzo ważna rzecz, ponieważ musimy ten repeater ustawić na dwa tiki, tak aby wydłużyć ten sygnał do dwóch tików. Zaraz za chwilę Wam wytłumaczę, czemu dokładnie musimy w taki sposób to zrobić, ponieważ chodzi o to, że użyjemy tutaj jeszcze w tej naszej konstrukcji czegoś, co będzie jeszcze bardziej wydłużało nam ten, ten puls, ponieważ musimy jednak troszkę dłużej przytrzymać tą naszą maszynę w jednym miejscu, żeby ona nam sama znowu nie wystartowała. Teraz jeśli, jeśli zasilę ten blok, zobaczycie, że ten blok powinien znajdować się w tym miejscu. Popsułem. Ustawiamy tutaj komparator, tutaj ustawiamy drugi. Redstone, redstone, redstone. Teraz wszystko już powinno zadziałać. Jak widzicie, dalej po tym, jak ten sygnał przestał być podawany przez ten repeater, tutaj on był dalej podtrzymywany przez jakiś czas. I to właśnie wykorzystamy do tego, aby zatrzymywać naszą maszynę latającą. Jeśli pamiętacie, w tamtym, w tamtej windzie mieliśmy system, który był, tutaj był cały czas blok, dzięki czemu ta winda, żeby ją wystartować, musieliśmy najpierw zabrać ten blok i dopiero później mogliśmy wystartować tą windę. Tym razem zrobimy trochę inaczej, ponieważ będziemy ten blok dosuwać w momencie, kiedy winda będzie miała się zatrzymać, dzięki czemu po prostu tamten system pasował do tamtej windy, ale korzystając z tego, że i tak bierzemy stąd sygnał, to możemy po prostu, bierzemy ten sygnał, on będzie nam potrzebny tutaj do zatrzymania tego. Możemy go przy okazji użyć tutaj, tak żeby za bardzo nie komplikować sobie całego systemu. Teraz musimy jeszcze tylko doprowadzić tutaj redstone i tak samo tutaj do do tego bloku. Po prostu bierzemy go sobie z tego miejsca tutaj i prowadzimy go do tego bloku tutaj. A, przepraszam, trzeba to trochę tutaj zakręcić, tak aby ten redstone dochodzący do tego bloku, on zasili ten tłok pod warunkiem, że ta linia będzie skierowana prosto na ten blok. Jeśli byśmy puścili tą linię w taki sposób, że ona jakby nie będzie skierowana centralnie na blok, tylko będzie przejeżdżać obok niego, ten blok nie zostanie zasilony, przez co ten, ta maszyna latająca się po prostu nam nie zatrzyma. Teraz zróbmy sobie mały test. Oczywiście najpierw musimy tą maszynę sprowadzić na dół. Ok, teraz ją wystartujmy. Mam nadzieję, że nic nie popsułem. Jak widzicie, całość zadziałała. Teraz możemy sobie tylko jeszcze dobudować system, który będzie nam startował tą maszynę dalej do góry i po prostu dobudować platformę końcową tak naprawdę. Ewentualnie możecie sobie więcej takich platform zbudować, tak aby po prostu mieć powiedzmy tam na przykład siedem pięter, czy ile sobie tylko zażyczycie. Przejdźmy teraz do tego, co musimy podłączyć, aby zesłać tą windę na dół. Wszystko, co musimy zrobić, aby ta maszyna wystartowała w dół, to aktywować ten detektor. Możemy to zrobić oczywiście poprzez ym, pojawienie się bloku to jakiegoś przed nim, czyli po prostu możemy ustawić sobie piston, który będzie przesuwał blok w stronę tego detektora, ale jest to po prostu trochę bezsensowne, dlatego my po prostu ustawimy sobie tutaj redstone. Pamiętajcie zawsze, jeśli robicie cokolwiek przy maszynach latających, lepiej je sobie zblokować, żebyście nie musieli za nimi gonić gdzieś tam w przestrzeń, yy, tylko po prostu ją sobie tak yy, blokować i oczywiście dzięki temu ona zostanie w miejscu i nie będziecie mieli kłopotów przez to, że ona wam po prostu ucieknie. Ym, Jest jeszcze jedna sprawa, o której warto pamiętać. Starajcie się, jeśli budujecie jakiekolwiek bardziej skomplikowane mechanizmy, aby poszczególne takie podsystemy budować z różnych kolorów bloków. To znaczy w ten sposób, jeśli coś wam nie będzie działać, będziecie w stanie dużo łatwiej znaleźć przyczynę usterki. Sprawdźmy teraz, czy to wszystko nam zadziała. Usujemy, usuwamy oczywiście ten obsydian i po wciśnięciu tego przycisku nasza winda startuje w dół. Ok, teraz jeszcze musimy zająć się tylko... Co tutaj się stało? E, tak, zapomniałem. Ten blok tutaj oczywiście musi być z terakoty, ewentualnie z obsydianu. Jak widzicie, zapomniałem o tym, przez co ta maszyna nie była w stanie ruszyć. Ale już to naprawiliśmy. E, jeszcze powinien być jeden blok różnicy.
Tak, teraz wszystko zadziałało. Teraz po krótkim cięciu przejdziemy do tego, jak wystartować tą maszynę do góry. Korzystając z chwili, dajcie znać w komentarzu, czy bylibyście zainteresowani serią Survival z moim udziałem. Teraz mam nadzieję, że pójdzie nam bez żadnych niespodzianek. Wszystko, co musimy zrobić, aby wystartować tą maszynę, to najpierw musimy odseparowa-, odseparować platformę od maszyny latającej. W tym celu musimy najpierw zasilić ten tłok i po prostu możemy sobie tutaj ustawić obserwer. Jeszcze tylko sobie zblokuję tą maszynę od góry, tak aby ona nam nigdzie nie uciekła. Stawiamy sobie obserwer i musimy doprowadzić do niego w jakiś sposób zasilanie. Wystarczy, że postawimy sobie przycisk i po prostu tutaj z-, doprowadzimy redstone. Teraz jeśli nacisnę ten przycisk, ym, ta platforma powinna odsunąć się od maszyny latającej. Sprawdźmy, czy działa. Tak. E, czemu to zadziałało tak jakby dwa razy, e, że najpierw wypchnie, wypchnęło, a ś-, później ściągnęło tą platformę? Jest to dlatego, że, e, obserwer reaguje na każdą zmianę stanu obiektu, który znajduje się przed nim. Czyli na przykład jak teraz wcisnęliśmy przycisk, redstone zmienił swój stan na aktywny i po jakimś czasie ten redstone przestał być aktywny, przez co właśnie ten piston został jeszcze raz aktywowany. Teraz, aby jeszcze raz, aby ta maszyna po prostu wystartowała, musimy podać jeszcze sygnał do tego bloku z jakimś opóźnieniem. Oczywiście jeśli użyjemy do, w tym celu obserwerów, tak jak ja to zrobię teraz, nie będziemy musieli żadnego opóźnienia na repeaterze ustawiać, ponieważ yy, jak wiecie lub nie, obserwery same opóźniają sygnał o długość jednego tiku. Więc teraz wystarczy, że jeszcze sobie tutaj postawimy terakotę i będziemy musieli zasilić ten blok. Ewentualnie ustawmy ją sobie może tu, jest więcej miejsca. <clears throat> Teraz musimy oczywiście zasilić tylko ten piston. Czyli robimy tak, że ustawiamy sobie tutaj obserwer i teraz jest tutaj, dobra. Zabudujmy to jeszcze, żeby nam nie uciekła ta maszyna latająca. I musimy teraz do tego obserwera jeszcze doprowadzić zasilanie z tego punktu tutaj. Ej. Więc tak, będziemy musieli jeszcze trochę tutaj to przebudować, ponieważ nie chcemy, żeby te dwie linie nam się złączyły. Dlatego po prostu sobie to odsuniemy troszkę. Teraz krótkie cięcie, ponieważ dostałem jakiegoś zaćmienia mózgu i nie byłem w stanie wymyślić, co muszę zrobić, aby e, odseparować te dwie linie od siebie, tak aby one nam się po prostu ze sobą nie złączyły. Jak widzicie, wystarczyło dostawić jeszcze dwa obserwery i już mamy po problemie. Teraz po prostu po tym, jak zaktywujemy ten obserwer, kolejne detektory będą to tak jakby zostaną aktywowane właśnie poprzez tamten i podadzą zasilanie nam tutaj w to miejsce. Aby nam się nie krzyżowały te linie, wystarczy, że po prostu postawimy nad nimi jakiekolwiek bloki.
W taki o sposób i tą linię, jak widzicie, mamy teraz odseparowaną. Jeśli wciśniemy teraz ten przycisk niebieski, a w ogóle tutaj użyłem złego betonu, ale pamiętajcie tak, aby nie mieszać w ten sposób. Ja się tutaj pomyliłem, ale to jest tylko na właśnie w celu pokazania wam, jak to konkretnie podłączyć. Więc teraz jak wcisnę ten przycisk, ten niebieski, tylko jeszcze tutaj ustawię jeszcze troszkę jakiś obsydian, tak aby ta winda nie uciekła nie wiadomo jak wysoko. Jak wcisnę ten przycisk, całość powinna wystartować do góry. Jak widzicie, udało nam się. Ok, jak pewnie wszyscy pamiętacie, mamy już system, który zatrzymuje nam naszą windę, kiedy ona podróżuje do góry. Niestety jeszcze nie podłączyliśmy sobie tego bloku, który podaje sygnał, gdy maszyna podróżuje w dół. Dlatego teraz właśnie to zrobimy. Teraz wystarczy, że ustawimy sobie w tym miejscu jakiś blok i zabierzemy zasilanie z tego bloku poprzez ustawienie tutaj właśnie linii redstone'owej. Teraz wystarczy, że doprowadzimy tylko ten sygnał stąd w to miejsce. Oczywiście musimy pamiętać, aby go odpowiednio wydłużyć. Poczekajcie, zrobimy tak, w taki sposób. I tutaj musimy ustawić jeszcze repeater ustawiony na dwa tiki, tak aby również wydłużyć ten sygnał do długości dwóch tików. Tak aby po prostu ta maszyna, która nam wydłuża ten sygnał, mogła poprawnie zadziałać, ponieważ ona nie zadziała, jeśli ustawiamy sygnał, ustawimy sygnał o długości jednego tiku, ponieważ po prostu tak jakby nie ma czego wydłużać. A teraz ostateczny test. Nadeszła chwila prawdy. Teraz jeśli spróbujemy zesłać tę windę na dół, jeśli ten cały system działa poprawnie, winda wraz z platformą powinny zatrzymać się na tym tutaj poziomie. Jak widzicie, wszystko działa. Oczywiście, jeśli chcecie jechać dalej w dół, musicie nacisnąć ten przycisk jeszcze raz. E, przepraszam, ten żółty, bo ten żółty zsyła windę w, w dół. Oczywiście musicie również chwilę odczekać, ponieważ na pewno jak zauważyliście, e, ta maszyna, o ta tutaj, która wydłuża nam ten puls, ona wydłuża go troszkę jakby za bardzo, przez co musimy po prostu czekać, zanim spróbujemy wystartować tą, tą windę jeszcze raz, aż usłyszymy podwójny dźwięk pistonu. Zresztą za chwilkę wam to wszystko zaprezentuję i zobaczycie dlaczego. Chodzi o to, że teraz tutaj mamy wysłane zasilanie i ten tłok cały czas był wysunięty, który właśnie blokuje nam możliwość poruszenia się tej windy. I nie możemy wystartować tej windy, dopóki ten tłok się nie cofnie. Jest to takie małe uniedogodnienie, ale myślę, że sobie jakoś z tym poradzicie. I w ten sposób dobrnęliśmy do końca tego przydługawego filmu. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz jakiś miły komentarz. Ode mnie to by było wszystko. Mówił do was Cinek. Cześć.